Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w My Summer Car. Wiem, że od paru dni nie było nic na kanale i wiem, że Project Zomboid, nowy sezon już na pewno niedługo wystartuje, już myślę, że nie... Myślę, że nawet w ten weekend wejdą pierwsze odcinki z nowego sezonu z Project Zomboid. Mówię, bo ktoś tam pytał, więc od razu mówię. Znajdujemy się w grze My Summer Car na save, który jakieś 3-4 miesiące temu grałem. No nie wiem, zatęskniło mi się za tą gierką. <laughs> Jakoś tak. I myślę, że cóż, myślę, że będziemy kontynuować. Przede wszystkim no trzeba blachy wyrobić, tak? 100% trzeba blachy. No myślę, że teraz na inspekcję sobie pojedziemy. No i co tam na tym, co tu się działo? No z tego co wiem, to no jest jeszcze, wiadomo, fabuła w tej grze i tak dalej, więc porobimy sobie różne ciekawe rzeczy. Może sobie bimberek pozarabiamy i tak dalej, pozamawiamy. Myślę, że tak. Pojedziemy do miasta na zakupy, to po pierwsze primo. Kupimy rzeczy. No, to pamiętam, bo to rzeczy są z wyspy. Kupimy sobie dużo rzeczy w mieście na bimberek i takie tam. I zakupy ogólnie. Żarcie, picie, wszystko. Okej, więc tak. Możemy jechać, a tutaj widzę, że nasze klucze są. Możemy jechać. What the fuck? I ciekawe czy płyty, bo tak szczerze, miałem kiedyś tutaj płyty. O, jest. No, nie, no już nie pamiętam, jaka tam muzyka jest, ale chyba jakaś tam ze streamów kiedyś, z My Summer Cara, nie wiem, naprawdę nie wiem. Pewnie już jakiś shit, którego totalnie się nie chce, nie da słuchać czy coś, ale zobaczymy. Więc tak, jedziemy. Jest... Okej, Tuesday. No to jest środa? Nie wiem. Nie pamiętam. Halo, pasy. Ty. A nie zapinało się pasy w tej grze? A może najpierw się siadało? <laughs> Dobra, jeny, dawno nie grałem. Enter. A, i teraz, nie? Dobra. Więc tak, ręczny, czy pamiętam wszystko? Wiecie co? Bo my jedziemy na ten przegląd, ale ja muszę się upewnić, że wszystko jest ok. Tak nie jestem... A nie powinni się do tego przykurwić. No bo to te liczniki jakieś pamiętam. A, bo my się szykowaliśmy na tuning, żeby pod wyścig i tak dalej. Bodajże. Aha. Ciekawe, czy to są część... Czy dopiero... No dobra, to wszystko jest... No tak, bo my się mieliśmy szykować i wymienić sobie parę rzeczy mieliśmy. Okej. No dobra, to otworzymy sobie ten... Ja muszę zobaczyć tylko, bo jedziemy na ten przegląd i na zakupy. A ja zobaczę, czy w ogóle wszystko jest okej, bo ja nie pamiętam, co tutaj ten... Wiem, że miałem zrobić przegląd, ale czy fura jest w 100%...
Pasek linowy jest spoko, tutaj chyba jest ok, no nie wiem. Nie gaśnie. Mógłbym zobaczyć śrubkami, czy wszystko dokręcone, ale na luzie, jak nie będzie dokręcone, to wyjdzie to na inspekcję i dokręcimy. Okej. No, a, okej. Telefonik.
Kuule, minä olisin soittanut siitä, että tuoisitko sä mulle noita puita?
Drewno. Chciałby drewno, okej, może to ogarniemy, ale najpierw do miasta. Dobra, sprawdźmy, odpalmy tą maszynkę, w sensie pojedźmy. To tu powinna być druga płyta. A, no dobrze, dobrze, dobrze. No to włóżmy sobie to tutaj. Okej. No i to już leci? Aha. Nie wiem, co to jest. Dobra. Jedziemy. Łohoho! Czekaj, tak? Nie no, okej jest. Wow. Trójeczka. Nie no, stary dobry My Summer Car. Dobra, jedziemy do miasta. Ciekawe, czy się wypierdolę. Gdzieś. Da, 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 da. Da, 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 da. Z ciekawości, co jest dalej? A, nie, czekaj. Next track. Nie wiem. Nie słyszę, kurwa. Ja pierdolę. Co to za płyta? Czekaj, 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 czekaj. O kurde, bo to nie pauzuje gry. Czekaj, czekaj, czekaj. Moment. Troszeczkę tutaj. A gdzie są dźwięki tutaj? W grafice to może tutaj? Kamera, detail. A gdzie są dźwięki? Kalibracja, reset, player control. No to fajnie. No chyba tak musi być, dobra.
Ach! Nie wiem, jakieś płyta do bani. Miałem sobie to... Ja sobie to jeszcze poogarniam, nowe traki jakieś. Może na drugiej płycie jest... Chyba na drugiej płycie powinny być kawałki Masno. Z tego co kojarzę. Bo to parę miesięcy temu się słuchało. O, nie zgubiłem niczego? Chyba nie. Redukcja. O kurwa, redukcja, Jezus. Oj, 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 redukuję, bo nie chcę, kurde, wjeżdżać w zakręty prędkością 5 na godzinę na dwójce, bo mi tłoki powypadają mi te. Kurwa, jak się to nazywało? No tłoki, no. No nie tłoki, ale no już zapomniałem. Fajnie się jeździ. Muszę jeszcze, o kurde, powgrywać mody tak naprawdę na przyczepkę, bo to jest fajny mod, bo wtedy możesz sobie przyczepić do... Ja pamiętam, bo kiedyś używałem na przyczepkę do auta, na przykład do tego i hak wtedy sobie jeszcze instalujesz. Na telefon w samochodzie, Nokia tą. Na minimapę pamiętam, ale po co mi minimapa w sumie? Ja to pamiętam na pamięć całą mapę bodajże. No właśnie takie bodajże. Ale no pamiętam, gdzie dojechać do mechanika, to chyba zbędna ta minimapa. Aczkolwiek no chyba w sumie, no nie wiem, no ja pamiętam całą mapę praktycznie. No praktycznie, bo w niektórych drogach się rzadko jeździ, to tam wiesz. Ale na przykład do mechanika bym dojechał, na drewno bym dojechał. O kurwa, czekaj. Bo to jest taki newralgiczny, no ta droga to jest taka trochę, wiesz. Trójeczka. Nie no, pamiętam kiedyś się wypierdzielałem na każdym zakręcie ogólnie. Praktycznie jakieś rowy wjeżdżałem, a teraz kurde gładko widzę. Aczkolwiek nie wiem, czy koła są dobrze wyprofilowane, tak szczerze. Ale to wyjdzie na inspekcji, wiecie? Takie rzeczy wychodzą na inspekcji, jeżeli są źle wyprofilowane, czy tam jakieś części, czy coś tam źle teges, to wtedy na inspekcji wyjdzie i będzie pokazane, co jest przekreślone, co nie przeszło testu, nie? No chyba że za pierwszym razem od razu tablicę dostanę, że wszystko będzie ok. Z tego co pamiętam, coś tam robiłem, żeby przejść te testy, inspekcje, w sensie, no, te auto jest świeżo złożone, no. Ile ja jeździłem, no nie wiem, no dużo nie graliśmy aż tak po złożeniu tego auta. Jakoś tak na streama grałem.
A czy to było tak dużo? No, tak parę streamków było po prostu jeżdżone. Nie pamiętam, że inspekcję miałem zrobić. Kurwa, jakieś te soundtracki są totalnie do pizdy. Jakieś takie ciche i w ogóle, nie? Ale strasznie do pizdy są te soundtracki. Ja tu nic nie słyszę tych soundtracków tak naprawdę. A dojedziemy do miasta, wiesz co? Czekaj.
Joku
Niech... O cholera.
Sekin täällä luonto on kaunis tänään
Ale w ogóle ja słyszę bardziej grę niż te radio, tak szczerze. To są te truskaweczki, nie?
Lapin luonto.
Naprawdę, słyszę bardziej... A może to też... Aha!
Täällä on kaikenlaisia lintuja ja eläimiä, kuten kärviäinen,
Aha, dobra. Już wszystko jasne, panowie. O kurwa, bo... O, i teraz wszystko jest jasne. O! O! Teraz jest git. No! Jeszcze jak basem zajechał, to w ogóle git. Chyba coś... No ten rozstaw, nie wiem, coś mi tutaj... Tak nie do końca te skręcanie, tak jakoś tak... Widzisz to? Ale chyba tej inspekcji... A czemu? Piłowałem go, no, piłowałem. W sensie dusiłem. Paliwo pełno, temperatury ok. O kurwa! Jezu, coś dziwnego się dzieje z tym autem. Dziwacznie wchodzi w zakręty, powiem ci. Strasznie dziwna akcja jest, powiem ci. A ja wiem chyba, co to może być. Bo ja kiedyś grałem trochę na kierownicy też w tą grę, nie? I chyba jest czułość. O, ciekawe. Bo wiem, że restart ustawienia dałem, ale no coś mi tu nie gra dalej. Dobra.
Nie no. Coś... No cholera jasna. Coś on tak tutaj skacze troszeczkę. Okej, on tutaj płytki powypadały, wiadomo. Coś, czekaj, nie zgubiłem niczego przypadkiem, to może by się nie okazało, że na torach czy coś tam, coś tam. Nie, no jest gitar, są wszystko. Okej, więc najpierw zakupy, ale najpierw te ustawienia, wydaje mi się, car control. Auto clutch. Nie wiem, co to jest auto clutch. Force invert, multiplayer, ale to kurwa, force feedback. Aha. Nie wiem, ja bym to wszystko kurwa wyłączył. No bo to ustawienia kurwa, no brake, ty. Dosłownie tu są, no na kierownicy ustawienia są, stary. I ja wziąłem restart default, reset to default, ale tutaj jakiś dziwny driving setting, player control. Car control. No bo tutaj też było wszystko pod kierownicę, której nie mam podpiętej. Nie chcę mi się tam lecieć pod kierownicę. Wolę na wsadzie jeździć. Bez kitu, ale ty, ale czemu tutaj, a gdzie tu jest, żeby klawiatura? Calibrate. Może jakoś, no w pedały, może jakoś ten, w plikach coś tam, dobra, to jeszcze będziemy tutaj dyskutować nad tym i robić to. Ok, jesteśmy w mieście. Tak, wait, wait, wait a moment. Jesteśmy w mieście. Więc dałoby się tutaj zrobić zakupy.
Se on 8, 15, päivä, no mitä sinulle?
I tak dalej, i tak dalej. Ale najpierw zrobimy sobie cięcie, bo muszę kurde coś ogarnąć, wiecie? Poszperać jeszcze w tych plikach i tak dalej. Z tymi ustawieniami. Ty, a ja nie wiem, czy ja mam trójkąt. Ha. O, mam, dobra, tu wszystko jest gotowe na zdanie inspekcji. Okej, dobra, to zrobimy małe cięcie. Albo może po prostu zakończenie pierwszego odcineczka. W sumie 15 minut, no akurat tak wleci. Dobra, także zakupy i inspekcja w drugim odcinku, który już będzie na pewno dłuższy troszeczkę. No kurczę, takie problematyczne jeszcze troszeczkę sprawy, typu nie wiedziałem, że da się radio podgłośnić, w sensie muzykę z płyt. Będziemy jeszcze testować te płyty i tak dalej, może zmieniać traki czy coś. I te ustawienia na pewno trzeba będzie ogarnąć i widzimy się w następnym odcinku. Także żegnam się z wami, do zobaczenia. Cześć.